Ok. Dzisiaj mamy takie zadanko. Samochód osobowy ciągnął przyczepę o masie 750 kg. Rozpędził się w ciągu 15 sekund do 36 km na godzinę. Oblicz wartość siły, którą auto działa na przyczepę. Załóż, że ruch samochodu z przyczepą jest jednostajnie przyspieszony i pomiń przy tym opory ruchu. Dobra, zaczynamy od wypisania danych. Dane. No to tak, masa 750 kg. Czas trwania, więc tym razem delta t 15 sekund. Szybkość początkowa, on ruszał 0 metrów na sekundę. Szybkość końcowa 15, oj, przepraszam, końcowa 36 km na godzinę. Szukamy. No, szukamy siły, wartość siły, czyli F w tym wypadku. Wzory. Podstawowe równanie na siłę F równa się M razy A. No ale skąd wziąć A? Mamy czas, mamy prędkość początkową, mamy końcową, czyli szybkość. No to zobaczmy, A jest równe delta V po delta T. Co to jest delta V? To jest różnica szybkości końcowej i początkowej. Mamy już wszystko, możemy przejść do rozwiązania. Mamy rozwiązanie. Najpierw delta V. No cóż, delta V 36 odjąć 0, więc jest 36 km na godzinę. Zwróćcie uwagę, ja tu zrobiłem 0, ale no dobra, to też jest 0 km na godzinę, żeby nie było. Moje 36 km na godzinę to jest 10 metrów na sekundę. Wystarczyło podzielić przez 3,6. No dobra, niech będzie. Pokażę Wam, jak to zrobić. 36 km na godzinę to jest 36 razy 1000 metrów przez 3600 sekund. Tu mi się skróci ładnie, tu mi się skróci 1, 1 i zostaje mi 10 metrów na sekundę. Dobra. Mam już delta V, to teraz wypadałoby A policzyć. A 10 metrów na sekundę przez 15 sekund. Wychodzi mi 2 trzecie przez 5, tak? Czyli 2 trzecie metra na sekundę kwadrat. To jest moje A. No i na końcu siła F 750, przepraszam, 750, ale kilogramów, a nie kilometrów na sekundę, razy 2 trzecie metra na sekundę kwadrat. Czy coś mi się uprości? No, zobaczmy, jak to będzie wyglądać po przemnożeniu przez 2. Mam 1500 kg metr, oczywiście razy metr, przez 3 sekunda kwadrat. Ładnie przez 3 zostanie 500, 1 i wychodzi mi 500 kg razy metr na sekundę kwadrat, to oczywiście newtony. Czyli mogę pod spodem napisać, że moja siła F jest równa 500 newtonów. To wszystko, bardzo dziękuję.